Słyszałaś o tak zwanym makro w odchudzaniu? Jeśli nie, już tłumaczę co i jak. By schudnąć, ważne są dwie rzeczy: deficyt i makro. Deficyt to ilość jedzenia liczona w kaloriach, którą należy spożywać, żeby schudnąć. Makro to jakość jedzenia, które spożywamy, czyli odpowiednie proporcje składników odżywczych, takich jak białka, węglowodany i tłuszcze. Czyli, żeby chudnąć, trzeba się skupić nie tylko na ilości kalorii, ale także na jakości diety. Wszystko, co zjadamy, to składniki odżywcze zwane makroskładnikami, plus witaminy i pierwiastki zwane mikroskładnikami. Makroskładniki mają wiele różnych zadań. Węglowodany dostarczają łatwą energię potrzebną do życia i działania tu i teraz. Tłuszcze magazynują energię na później. A białka są materiałem budulcowym organizmu i służą jego regeneracji. Jak widzisz, każdy ma swoją główną specyfikę, ale też może być wykorzystywany zamiennie w pewnym stopniu. Białko jest przede wszystkim materiałem, z którego powstają i regenerują się komórki całego ciała, ale w sytuacji niedoboru energii z węglowodanów czy tłuszczy może też stać się źródłem energii. Węglowodany to przede wszystkim paliwo przetwarzane od razu na bieżąco, ale w minimalnych ilościach może być ono magazynowane w mięśniach jako glikogen. Każdy ze składników powinien być dostarczany w odpowiedniej ilości, by zachować optymalne warunki dla naszego życia i działania. Podsumowując, żeby odchudzanie było skuteczne, to do odpowiednio wyliczonego deficytu musisz dobrze określić proporcje między węglowodanami, tłuszczami i białkami. Mówiąc jeszcze prościej, jeśli na przykład Twoje zapotrzebowanie na deficycie to 1800 kalorii, powinno się pokryć odpowiednio w następujących proporcjach. Z białek 10 do 20% kalorii, z tłuszczy 20-35% kalorii i z węglowodanów 45 do 60% kalorii. Te proporcje to właśnie prawidłowe makro.